Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Xazax i mamy mały update'cik, jeżeli chodzi o pierwotne, starożytne legendy. I wierzcie mi, że nowy pomysł na ten item jest tak samo głupi jak jego nazwa. Naprawdę. Przeczekałem troszeczkę, żeby ochłonąć po tym, jak się dowiedziałem, czym one będą. Stwierdził, od razu chciałem nagrać takiego, nie wiem jak to nazwać, rage'a, ranta, czy coś w tym stylu, ale stwierdziłem, że może trochę ochłonę, przemyślę to i wtedy coś więcej postaram się powiedzieć. I tak, dla mnie pomysł jest debilny. Może, może najpierw go wam przybliżę. Pierwotne legendy to teraz nie będą super duper legendy o trzydzieści procent lepsze niż poprzednie super duper legendy. Teraz to będą super duper legendy, które są w zasadzie mają takie same statystyki co starożytne, tylko że wszystkie mają maksymalne. Czajcie? Maksymalne statystyki w grze hack and slash do zdobycia. Dla mnie to jest pomysł tak debilny, że jak usłyszałem, <laughs> jak usłyszałem ten, ten, przeczytałem to, to myślałem, że to żart. Przeczytałem to na Legiona fanpage'u czy na jego grupie i naprawdę myślałem, że to jest żart. Po pierwsze myślałem, że jak napisali, że mają techniczne problemy ze swoim nowym pomysłem, który chcą wprowadzić, jeżeli chodzi o pierwotne legendy, i że możliwe, że to się pojawi nie w tym patchu, a w następnym, to pomyślałem, że wezmą to na warsztat i rozbudują ten pomysł naprawdę. Społeczeństwo miało tak dużo zajebistych pomysłów. Wy nawet mieliście tak dużo zajebistych pomysłów, pisząc je pod moim poprzednim filmem. Ja sam miałem kilka zajebistych pomysłów, jeżeli chodzi o te przedmioty, ogólnie o itemizację. A tu Blizzard wyjeżdża trzy dni chyba później z takim shitem, który, nie wiem, wymyślili na szybko, na kolanie, czy co, nie wiem, nie rozumiem. To oni w pierwszej chwili pomyślałem, że oni są, nie wiem, mają jakieś ograniczenia na mózgu, e, które nie pozwalają im wychodzić poza ramy swoich własnych durnot. Naprawdę. Które nie pozwalają im wyjść poza granice, poza granice czegoś, co stworzyli i co jest głupie. W dużym skrócie, no naprawdę, jak zaczynam tylko o tym myśleć i o tym mówić, to się wkurwiam i dlatego nie chciałem robić tego pierwszego dnia po tym, jak się o tym dowiedziałem. Dlatego chciałem to poprzeczekać i przemyśleć i powiem wam szczerze, że mm, mam dwie takie teorie. Weźcie tego, vlo- tego vloga, co vlogiem w sumie nie można nazwać, weźcie tego audiologa e, tak troszeczkę mm, na luzie, bo mm, nie jest to jakaś moja mm, przemyślana wypowiedź na pewno. Eee, Mam takie dwie teoryjki, które brzmią tak. Pierwsza wygląda tak. Ludzie z Blizzarda ym, mają zabronione wprowadzania nowych pomysłów, nowych mechanik, y, czy ulepszenia jakoś starych mechanik, bo, bo nie wiem, bo ktoś im tak kazał i mają siedzieć i, i drążyć ten bullshit, w którym siedzą i jeżeli jak ktoś tylko się wyłoni z jakimś fajnym naprawdę pomysłem, to jest yy, mówione nie, nie, masz coś zrobić yy, w, tylko w ramach yy, naszego bullshitu i naszego kurwidołka, w którym siedzimy i nie umiemy z niego wyjść. I to jest taka teoria, która yy, cały czas się jakby sprawdza, tak? Nie wiem jakim cudem, ale tak to wygląda. Jest to kurwa duże studio i są tam naprawdę mądrzy ludzie, ale dlaczego y, oni wprowadzają takie debilne pomysły, którym są właśnie starożytne legendy? Pierwotne starożytne kurwa legendy? Nie mam pojęcia. I tutaj przychodzi moja druga teoria, yy, która jest jakby bardziej... Yy, która jest mądrzejsza i nie wiem, jakaś tam bardziej realistyczna, jeżeli wziąć to teoretycznie, pod teoretyczną <laughs> lupę moją. Yy, mianowicie, moi kochani, zbliża się dla, do Diablo takie wielkie boom, tak? Którym będzie Nekromanta. To ten, te wielkie boom to będzie największy boom od czasów Reaper of Souls, tak? I te boom przyciągnie całą masę Diablo i Januszy takich. Czyli takich ludzi, którzy zagrali e, w grę w, w trak, w trak, po premierze jakiś czas, odpalili, przeszli ze dwa poziomy trudności i stwierdzili, że to im się nie podoba. Ja im się wcale nie dziwię. Albo ludzi, którzy w połowie wyłączyli, powiedzieli pierdolę, to nie jest, to nie przypomina Diablo dwa, to jest jakieś gówno i wyłączyli. I takich ludzi była cała masa. Później przyszedł dodatek i ci właśnie te Janusze, że tak powiem, znaczy oczywiście nie obrażając nikogo, żeby znowu się nikt nie obraził tutaj na mnie, jeżeli mówię o Januszach, to nie chodzi, to nie jest żadne obraźliwe słowo, tylko po prostu to są ludzie, którzy yy, tak jakby nie śledzili sytuacji za bardzo, czy tam czytali ją tylko w internecie gdzieś tam. I ci ludzie wrócili przy Reaper of Souls, yy, bo usłyszeli tam, że do gry wraca mrok, do gry wraca jakieś tam super rozwiązania, do gry są jakieś zmiany wielkie i że ogólnie jest super. No i przeszli sobie ten piąty akt i stwierdzili, no okej, jest lepiej, ale to nadal nie jest Diablo dwa. Fakt faktem, fajna gierka, no dodatek ją naprawił troszeczkę, no ale to nadal nie jest to, wychodzę. I większość takich osób nawet nie wróciła na sezon pierwszy, który się pojawił, przypominam, jakiś czas po premierze, czyli patch dwa jeden z legendarnymi gemami, z tym wszystkim. Oni znali tylko, oni znają tylko kampanię, rifty zwykłe, sześć poziomów trudno, znaczy udręka sześć maksymalnie, która była, która była wtedy dosyć trudna i legendy nie sypały się w ogóle praktycznie. Nie tak jak teraz. Pamiętam, że jak w jednym rifcie poleciały mi dwie legendy w jakimś tam evencie, to, no, to było szok, dosłownie szok. Kumpel do mnie w ogóle zadzwonił, że chodź, chodź, zobacz, co się w Diablo dzieje. W każdym razie i tacy ludzie potem już tylko tam słyszeli, że gdzieś tam te, te sezony są jakieś tam, no, to jakieś tam rzeczy, pety są, skrzydełka i tak dalej, ale ich to za bardzo nie przyciągało, bo nie przyciąga ich robienie za każdym razem od nowa postaci. I okej, ja nie mam z tym żadnego problemu, było dużo ludzi poszło do P O E, dużo ludzi poszło do innych gier, dużo ludzi po prostu nie ma czasu grać, e, albo po prostu im się nie podoba ta gra, tak? Powiedzieli sobie, to nie jest Diablo dwa, e, jakaś tam sobie gierka, która może i jest dobra dla jakiegoś tam, <clears throat> ma swoją niszę taką e, i tam się sprawdza, ale to nie jest dla mnie i jak najbardziej jest to e, zdrowe podejście, tak? Mm. A teraz, kiedy wyjdzie Nekromanta, to ci właśnie Janusze powrócą, żeby pograć sobie nową klasą Nekromantą, którą tak dobrze znają i pamiętają z Diablo dwa yy, i ogólnie hype będzie na tego Nekromantę, tak, jakiś tam. I ci ludzie wtedy wrócą, żeby sprawdzić tego Nekromantę. Będzie naprawdę yy, Blizzard nakręcał, yy, żeby tego Nekromantę przetestować. Będą filmiki, yy, będą jakieś, yy, podejrzewam, bonusy do innych gier Blizzarda za tego Nekromantę, za jakieś tam jego achievementy, czy za wbicie siedemdziesiątego poziomu. No, na pewno yy, coś tam to yy, zostanie rozkręcone. I ci, te Janusze, którzy ostatni raz widzieli grę albo podczas premiery piętnastego maja dwa tysiące dwunastego roku, albo drugi raz widzieli grę po Reaper of Souls, tylko z riftami i, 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 z, i z zadań, i z tymi questami, z tym trybem przygodowym, wrócą i dostaną szoku. Bo tutaj nagle są jakieś Greater Rifty, są jakieś e, legendarne gemy, które można ulepszać, e, są jakieś e, e, no cała masa zmian, tak? Jest jakaś kostka Kanajego, jest, są nowe lokacje, cała masa nowych lokacji, bo dla tych ludzi to będzie cała masa nowych lokacji, jakby nie było. Są nowe sety, dla każdej klasy są jakieś set dungi, są jakieś e, challenge rifty już wtedy będą, jest jakaś w ogóle szafa w mieście, wcześniej tego nie było tutaj, nie było żadnej kostki Kanajego, e, nie było... E, no wielu, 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 wielu mechanik, że legendy jak się sypią fajnie, kurczę, przyjemnie się gra, jak tak fajnie legendy lecą. Są jakieś pasywki, mogę sobie łączyć i robić własny build, mogę sobie to, mogę tamto, jest nieskończony praktycznie poziom trudności, jakby nie było. W ogóle tych udręk jest już trzynaście, no może to jest trochę głupie, no ale e, gram na jakiejś tam wysokiej, wtedy dawałem radę tylko na T dwa, a teraz tutaj T sześć, no w ogóle dostaję set na start. Mm, kurczę, no jest tego, jest tego ogrom. Są jakieś legendarne macy do robienia jakichś pierdół, można wysysać moce tą kostką, w ogóle jak wejdą w tą kostkę, przeczytam, ile tam jest opcji, kurczę, masakra. W, przed tym nekromantą jeszcze pewnie wyjdą jakieś te, jakieś tam inne mm, e, lokacje, e, przed tą, przed tym nekromantą być może wyjdą te, e, te łączone takie e, rifty, w którym płynnie przechodzimy z jednego wyglądu rifta do drugiego. No cała, cała masa rzeczy i taki, taka osoba będzie oszołomiona tym, że są legendy, są starożytne legendy, a jeszcze potem są te primal legendy, jak ta gra została masakrycznie rozbudowana, no. Takie wrażenie odnieś, odniesie ten człowiek. I teraz, y, dlaczego y, my nie dostaniemy, my nie dostajemy praktycznie żadnych legend nowych, y, no tylko jakieś tam pasywki do starych, czy y, no nie mamy jakiś tam, ten tier nie jest taki, ten nowy tier legend nie jest taki satysfakcjonujący, w zasadzie jest debilny, a nie, nie, że jest niesatysfakcjonujący. Ano dlatego, że moim zdaniem ekipa, która tam teraz siedzi i robi coś w aktualnym kontencie gry, ma za zadanie dodać jak najwięcej takich płytkich mechanik, których będzie jak najwięcej, ale w takiej ilości, że będą one sprawiały właśnie duże wrażenie na osobie, która wróci do Diablo w pewien sposób. Będzie tych wiele różnych warstw, wielu różnych rzeczy. I to będzie sprawiało naprawdę wrażenie dużej, rozbudowanej gry i taka osoba, która gra w Diablo trzy po premierze, no powie, wow, no to się zrobiło pełnoprawne M M O R P G, jest, są tu, jest tu pełno mechanik, jest tu pełno wszystkiego. I dlatego jest zespół ludzi, którzy e, mogą pracować w ramach tylko tego, e, co zostało już zbudowane i mogą tylko podkręcać, dodawać inne kolorki, bo, no, no bo taka starożytna legenda, no to co, co ona ma e, nowego w sobie, tak? Nową ramkę, no to taki grafik z facebookowej grupy może taką ramkę zrobić za piętnaście złotych e, i będzie ona tak samo ładna jak ta, która została dodana do tych Primal Legend, ale to już temat na inną rozmowę. Nie wnoszą one do, do gry nic nowego, poza tym, że się będziemy cieszyć, jak nam to poleci. Ja osobiście bym się nie cieszył, jak to poleci, bo to w tym momencie zamyka jakby slot, tak? No już nic lepszego nam na ten slot nie poleci, na przykład lepsze rękawice nam już nie polecą, jak te polecą takie primalowe. I nie wiem, jakoś ja wolę ciągły, ciągły, ciągły upgrade, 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 ale widoczny, a nie upgrade pokroju zero przecinek jeden procent do cooldown reduction, że może będę robił grifta sto dwunastego zamiast sto trzynastego, co nie ma kurwa żadnej różnicy między dziewięćdziesiątką a sto pięćdziesiątką.
Oprócz cyfr. Tam nie ma żadnych kurwa nowych lokacji, tam nie ma nic, to, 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 to jest taki gameplay już tylko i wyłącznie cyferek. Cyferek, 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 co ma swoich fanów, tak, ale mnie to nie jara. Hack and slash opierają się fakt, faktem na cyferkach, ale jak dla mnie, to ja wolę, żeby to się opierało na takim czymś, że wyższe Greater Rifty będą miały jakieś nowe mechaniki potworów, nowe mechaniki, w ogóle rozgrywki, jakieś nowe plansze chociażby graficznie, żeby wyglądały lepiej, żeby wow, tam już naprawdę jest groźnie i tak dalej. A ekipa, która jest odpowiedzialna za przedmioty, musi stworzyć do tego czasu grywalnego nekromantę, tak? Muszą stworzyć cztery sety dla niego i gamę legendarnych y, przedmiotów nowych, z nowymi wyglądami i z nowymi pasywkami. I to nie jest dodanie pięciu, sześciu legend, jak co sezon mamy, czy tam dwunastu legend. To jest dodanie naprawdę y, czterech nowych setów, co już jest no ciężkim, cie, dużym wyzwaniem. To nie jest tak, że co to tam jedna nowa klasa, bla, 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 bla. Nie, jeżeli klas już jest sześć, dodajemy siódmą, to każda kolejna jest coraz trudniejsza do wprowadzenia, bo y, ciężko utrzymać balans. Wiem, że balansu w tej grze nie ma, ale ciężko utrzymać taki balans y, między postaciami, y, żeby one w miarę na, na, na tym samym poziomie robiły te Greater Rifty, żeby nie było płaczu, tak? Chociaż obstawiam, że Nekromanta i tak będzie robił największe, po to, żeby się dobrze sprzedał na dzień dobry. Ale to też jest rozmowa na inny temat, na inny odcinek. No i ta grupa osób musi stworzyć jak największą ilość tych przedmiotów dla tego nekromanty i później dopiero przejść do rozbudowywania gry, bo ci, te Janusze, które, ci, ci Janusze, którzy sprawdzą tą grę, e, dostaną set, to podjarają się, że są e, dobrzy w tą grę, tak, że okej, nawet fajnie mi to idzie, płynnie się gra, bo to musi każdy przyznać, że Diablo jest bardzo dobrą gierką przez pierwsze dwa tygodnie albo tydzień sezonu. Fajnie się gra, fajny jest ten progres, bo wypadają e, legendy z pasywką jakąś tam i ona już troszeczkę zmienia ten gameplay i jest co, co, jakieś, co, co chwilę jakaś zmiana, przeskakujemy te Greater Rifty, mamy dużą widoczną różnicę yy, i dopiero kiedy ta różnica zaczyna się zacierać, wtedy się zaczyna robić nudno. Yy, I taki yy, Janusz, że tak nazwę to, yy, zostanie chwilę dłużej, tak? Bo będzie chciał zobaczyć sobie te sety dungi, będzie sobie chciał zobaczyć te nowe challenge rifty, greater rifty, zechce, będzie chciał sobie spróbować tej legendy, tej legendy, tego setu, tego setu. O, nowy set wszedł dla czarodziejki, se go sprawdzę. W ogóle teraz można takiego fajnego supporta zrobić, o, to jest ciekawe, community będzie robić swoją robotę jakimiś poradnikami i, i będzie się to nakręcało. No a w tym czasie w e, ekipie Blizzard e, zostaną e, przydzielone osoby do tworzenia już właśnie nowych przedmiotów dla, e, dla, dla pozostałych klas, tak, żeby to się gdzieś tam rozwijało. E, I później, jeżeli faktycznie ten nekromanta dobrze się sprzeda, bo takie Janusze e, rozprowadzą e, między sobą taką wiadomość, słuchajcie, Diablo jest faktycznie grywalne, nie powiem, fajnie się bawiłem przez pierwsze trzy tygodnie, nie żałuję pieniędzy tych dziesięciu euro wydanych na nekromantę, bo to naprawdę jest teraz spoko gra i to się będzie rozprzestrzeniać między ludźmi, między ludźmi, między ludźmi. Fakt faktem, będzie duża grupa, która powie, e, to jest ten sam shit, który był cały i cały czas jest, bla, bla, bla. My tego tak nie odczuwamy, bo my dostajemy te zmiany e, tak po troszeczku i my te zmiany sprawdzamy w, w ciągu P S T i to już się robi na P S T, czasem nudne, no a co dopiero grać i z tego się cieszyć, tak? Dlatego ja bym wolał osobiście no, co roku aktualizację jedną dupną, albo co pół roku, i żeby pograć sobie te dwa trzy miesiące i spoko, i taka gra mi odpowiada akurat. I później, jak wiadomo, jeżeli taka, taki news o tym, że Diablo jest grywalny i fajnie się gra, się rozniesie, to się więcej tego sprzeda jeszcze, tego nekromanty i Blizzard dostanie paliwa, żeby odpalić kolejną klasę postaci za pieniądze, na przykład druida. Ktoś co powie, kurczę, fajnie się grało tym nekromantą, druida może też tak fajnie zrobią, a kupię go. I tak być może to już się nakręcać do końca, do końca, a gdzieś tam w czeluściach, w piwnicach Blizzarda powstają koncepcje pierwsze Diablo cztery. Mam taką szczerą nadzieję. Troszeczkę się rozgadałem, moi kochani. Przepraszam was, ja tak właśnie mam. Miała to być, miał to być chwilowy ee, update do Primal Legend. No, mi, jeżeli mam wam szczerze powiedzieć, ten update, który, znaczy ta wersja tych Primal Legend, czyli e, maksymalne zawsze statystyki i nawet po przerolowaniu będą maksymalne e, i będzie leciało z nich piętnaście siarek, co jest tak kurwa debilną i głupią, znaczy się debilną i głupią, no nic nie zmieniającą zmianą, tak? Halo, kurwa, na serio, przecież jeżeli, bo jest taki, e, jest taka, musimy spełnić taki warunek, żeby nam w ogóle pierwsza poleciała. Musimy zrobić solo siedemdziesiąt, obojętnie jaką postacią, e, to przy trybie e, softcore'owym, czy tam hardcore'owym odblokuje nam się możliwość, że będą nam te e, przedmioty dropić. Będą one niesamowicie rzadkie, podobno. Ale jak już nam polecą, no to e, po rozbiciu ich dostaniemy piętnaście siarek. Dzięki Blizzard, jesteś kurwa wielki. Naprawdę, tak debilny pomysł, to już na... Nie wiem, kto to wymyślił, ktoś na szybko, naprawdę na bardzo szybko i pierwsze co wpadło do głowy, to spisał i okej, wprowadzamy to.
Jeżeli naprawdę robimy już solo siedemdziesiątkę, jeżeli gramy na tyle dużo, że poleci nam taka legenda primalowa, to te piętnaście siarek nie ma pierdolonego znaczenia, bo robimy, bo mamy tych siarek pięćset albo kurwa sześćset czy siedemset, co te piętnaście w tym momencie zmieni? Czy nie lepiej by było chwileczkę dłużej pomyśleć i po rozbiciu takich, e, takiego primala poleci nam po dziesięć matsów aktowych? Halo, kurwa, czy z tego nie będziemy się bardziej cieszyć? Albo piętnaście, albo po dwadzieścia. Trochę by to było, powie-, powiedziałby ktoś, ułatwieniem, ale okej, no jeżeli już nam poleci Primal Legend, który nam nie będzie w ogóle potrzebny, no to po rozbiciu, to przynajmniej po rozbiciu niego będziemy się kurwa cieszyć, a nie piętnastoma kurwa siarkami. Halo, ile macie tych siarek, ludzie, na sofcie, na niesezonie? Po pięć tysięcy, pa-, dziesięć paczek po pięć tysięcy czy ile? Uff. Takie, taki mały wkurw na koniec audiologa. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że... <laughs> Um, um. <laughs> Ojejku, naprawdę pierwsza wersja była mądrzejsza. Serio, moim zdaniem była mądrzejsza. Te trzydzieści procent już miało jakiś e, lepszy wpływ na tą grę. E, by, robilibyśmy większe Greater Rifty, co nie ma kurwa żadnego znaczenia, bo tam się gameplay w ogóle nie zmienia. E, oprócz cyferek. Oprócz cyferek tam się nic nie zmienia, naprawdę. I moi drodzy, te trzydzieści procent no jakiś tam miało większy impact na gameplay. To było swoje, to było głupie, tak? Głupie, niepotrzebne, mnie nie przeszkadzało, ale teraz to już jest kurwa even głupsze. Naprawdę. E, tak więc, e, okej, napiszcie mi w komentarzach, co wy o tym wszystkim sądzicie. Film, w którym e, m, wasze pomysły na pierwotne legendy e, będę przedstawiał. Oczywiście powstanie, bo to nie jest ostateczna wersja mm, pierwotnych legend. Blizzard może się opamięta, więc warto sobie jeszcze pogdybać, tak? Em, tak więc e, ja wam przedstawię moje pomysły, porównamy wasze pomysły z tym, co kurwa mamy, czyli z max statami na każdym kurwa slocie. No halo. Dobra. To by było na tyle. Widzimy się, moi kochani, w następnym filmie. Pa, pa.